Ładny kluczyk. Samochód też nie najbrzydszy. Jazda z kurwami! No powiem wam tak, dawno nie jechałem dziwniejszym samochodem niż ten. Na cóż to za dziwactwo dzisiaj przywiozłem? Jest to Citroën DS5 z 2013 roku. No i z zewnątrz no to jest taki, kurczę, właśnie nie wiem, co o nim powiedzieć za bardzo, bo jak tak na niego patrzę z zewnątrz, no to ni to taki hatchback, no ale na kompakto to on jest za duży. Z drugiej strony tutaj niby jakiś taki spoilerek, niby ta linia dachu schodzi tak dosyć dynamicznie. Z zewnątrz, szczerze, to ja nie wiem. Najtrafniejsze, co mi przychodzi do głowy, żeby określić jakoś ten samochód z zewnątrz, to to, że on ma troszeczkę linię takiego nowoczesnego SUV-a, ale nie stoi wysoko. Czy tak naprawdę nie wiadomo, o co mu chodzi. No ale zobaczcie, w sumie dupeczka niby jako taka dynamiczna, taka ścięta, agresywna. Niby dwie końcówki wydechu. Ciekawe, czy to nie są fejki. Uuu, i to podwójna? To nie fake? No to tu już musi być fake, no nie bez jaj. No jest fake. No by było zbyt kolorowo. No więc niby taki hatchbacko spuchnięty, ale nie SUV. No ale limuzyna też nie. Patrzcie w sumie, jaki bajer znalazłem z przodu i to nie jest fake. Tutaj no taki tunel ni to aerodynamiczny, nie wiem, no. No w każdym razie nie jest to fake, no. Ten przód w sumie to też mi się podoba, no. Co trzeba przyznać, no to to, że to auto jest po prostu dziwne. Ono jest inne. No i ono nie jest tylko inne z zewnątrz, ono w środku dopiero zaczyna być ultra dziwaczne. Patrzcie teraz, co tu się od Jania Pawla, nie? Wchodzę specjalnie z tyłu, żeby pokazać wam całą tą deskę rozdzielczą, bo naprawdę jest grubo. Jest naprawdę grubo. A w tym wnętrzu jest grubo, dlatego że jest mnóstwo elementów, przez które widać, że ten samochód był robiony przez Francuzów. Ale to tak, że po prostu no, tego słowa nie opiszę. Zobaczcie sami.
No więc tak. Ja jak do tego samochodu pierwszy raz wsiadłem, to w ogóle nie wiedziałem, jak się nazywam, szczerze mówiąc. Zacznijmy sobie od kierownicy, która to swoją dziwność okazuje nam tym, że ona nie jest okrągła. Ona jest spłaszczona od dołu. To jest po pierwsze. Po drugie, jak mamy te miejsca, gdzie ręka ma nam spocząć, jak jedziemy, to one są ciutkę wyżej, aniżeli w, powiedzmy, standardowej kierownicy w standardowym ułożeniu. Chodzi mi o to, że normalnie ja bym miał te ręce gdzieś tutaj, no te 3 cm niżej załóżmy. Jak mam te ręce tutaj, to z automatu te ręce spadają mi tu, na te uchwyty, które no tak jakby zostały stworzone do tego, żebym ja łapał tę kierownicę tutaj. No to jeżeli ja łapię tę kierownicę tutaj, no to tak sobie mogę jechać, nie? Aha, aha, fajno jest, jak w niedzielę do kościoła. I takie jest pierwsze wrażenie, jak wsiada się do tego samochodu. On ci mówi, a kierowniku, tutaj sobie złap kierowniczkę, sobie tak usiądź, taki rozjebany troszeczkę, jest milusio, przecież nigdzie się nie śpieszysz. Mamy czas. Co jeszcze nam mówi o tym, że tutaj jest milusio i dziwacznie? No bardziej milusio. Milusio to jest ten podłokietnik, który jest mistrzostwem świata. Zobaczcie. On się ugina z 2 cm. Więc da się zrobić to porządnie. Nie wiem czemu. Tu jakoś tak troszkę przeoszczędzili. Pojęcia nie mam. Po prostu w tym wnętrzu, w każdym praktycznie elemencie, w nawet najmniejszych drobiazgach widać to, że tutaj ktoś usiadł do tego i powiedział: chłopaki, robimy tak, bo ja chcę, żeby było ładnie. Ma być ładnie. Jak to we francuskich samochodach. Pokazuję już przykłady. Może zacznijmy sobie od tych chromów. Tu jakby to, no to już widać, że ładniutko, nie? I tak dalej. Zobaczcie, tu wszystko, co może być, jest zrobione w takim pół połysku. Te ramki tutaj. Tutaj ramki wokół kratek. Sam ten, nie wiem jak to nazwać, cynkwajs, niech se będzie. Klameczka. Zobaczcie, tutaj cały ten element jest taki ni to szczotkowany aluminium, no to jest plastik, nie? Ale jest po prostu zrobione tak, żeby było ładnie. Tutaj próg znowuż. Zobaczcie tunel środkowy. Cały, cały, cały ten element, no jest taki właśnie tutaj, no, metalizowany, nie wiem, no wiecie o co chodzi, no to tak czy siak jest plastik. Wszystkie, wszystkie poszczególne pojedyncze przyciski. Tutaj mamy taką obwódkę piękną. Tutaj od ręcznego nam się tak ładnie, elegancko świeci. Tutaj deska taka ładna, no. Każdy z tych guziczków, każde pokrętełko jest zrobione po prostu tak, żeby było ładnie. Zobaczcie, no tu jest hit. No zegarek analogowy. Jak ja to zobaczyłem, takie miałem what the fuck w ogóle.
Tu, dalej, to jest wszystko eleganckie, to jest eleganckie. Nawet to doszło do tego, że nawet no, jak to ma? Właśnie ten, słuchajcie, od otwierania schowka, on też tutaj ma taki elegancki, no chromik, ni to nie. Niby chromik, ni to nie chromik. Więc tak to się prezentuje. Nawet, kurczę, no nie wiem, nawet moją uwagę zwraca przycisk do świateł awaryjnych, który no, jest w kształcie, gdzie raczej w żadnym innym samochodzie nie ma takiego kształtu przyciska do świateł awaryjnych. Zobaczcie, nawet takie szczególiki, że jak wyłączam samochód, to te zegary nie gasną mi tak gwałtownie, tylko one się tak wygaszają powolutku i miło. Zobaczcie. One tak zanikają w przestrzeni. Jak odpalam, bodajże jest to samo. Proszę bardzo. One się pojawiają tutaj. To jest spektakl. To jest spektakl, to jest wydarzenie. A co jeszcze? Zobaczcie, niestety tylko w tym elemencie już przechodzimy powolutku do minusów tego wnętrza, no bo to nie jest tak, że to jest idealny samochód. Tutaj nawet, tak, ten mały elemencik, tylko o, tu nam się przedstawia francuskość tego wnętrza, że to nam zaczyna już, ała, aż się ukułem o to. To nam zaczyna po prostu brzydko odłazić po latach. No i to jest francuskość tego wnętrza, na przykład klameczki. No, wiecie, rozumiecie. Znowu z drugiej strony zobaczcie, tutaj mamy deskę rozdzielczą, która jest powiedzmy zrobiona ze standardowego materiału, a tu nad daszkiem mamy przeszyte, owszem, sztuczną skórą, ale jednak ktoś się postarał i to zrobił. Fotele. Fotele akurat są z prawdziwej skóry, ładne mają przeszycia, one są ogólnie ładne, ale zobaczcie, no to na przykład. To jest twarde, do niczego niepotrzebne, to jest potrzebne tylko po to, żeby było ładnie. Francja. Zobaczcie, zobaczcie. Francuski samochód mnie zaatakował. Czyli tak naprawdę o co temu autu chodzi? No jest bajerancko, jest, no właśnie bajerancko. Jest, na razie ustaliliśmy, że jest ładnie, ale tutaj też jest bajerancko. Zobaczcie, jakie są bajery w tym samochodzie. Ja jeszcze czegoś takiego w życiu nie widziałem. No i nie wiem, czy w jakimkolwiek innym samochodzie jest takie coś. A co to takiego jest? Tutaj są trzy, nie jedno, nie dwa, trzy okna dachowe. Siedzę sobie z tyłu, w tym momencie one są zamknięte. Tutaj tak naprawdę nic się nie dzieje.
Wystarczy sobie nacisnąć psztyczki i nagle stała się światłość. Zobaczcie, tam są dwa. Każdy pasażer z przodu ma osobny i tylna kanapa również ma osobny. No to teraz znajdźcie mi taki samochód, w którym tak jest. Ja w ogóle nie kojarzę, nie? Żeby trzy jeszcze elektryczne. No, cyk, na bogatości, elegancko. Nie męczysz się, no. No ale po co? To Francuzi, Francuzi, tylko Francuzi. A w sumie jak już tutaj siedzę, to też mogę Wam zaprezentować troszeczkę funkcjonalności, jaka nam została. Tu mamy takie eleganckie schowki. Też w sumie nieoczywiste. O, może tak, nieoczywistość to jest też takie słowo, które pasuje do tego samochodu. No tylko teraz tak, jak to jest w końcu hatchback, to powinien być trochę praktyczny, więc powinien mieć jakiś bagażnik. Ale jest jeden problem. Bo tego bagażnika nie da się otworzyć z zewnątrz. Ani tu, tu, nie. Albo się otwiera się ze środka, albo się otwiera z kluczyka. I tego nie rozumiem, bo zobaczcie, że nawet jak ten bagażnik sobie otworzycie z kluczyka, to tu nie ma gdzie złapać za ten bagażnik. Więc albo rysujecie lakier, albo brudzicie sobie ręce, albo jedno i drugie. No i tutaj w zasadzie nie ma nic takiego. Jedyne co, no to okej, tu jakby jest coś takiego, jest taki uchwyt, bagażnik. Jak bagażnik, nie jest źle, ale no nie kumam tego. No ale no wychodzi, kurczę, ta filozofia robienia po francusku. No bo ma być ładnie, a nie funkcjonalnie. Kogo to obchodzi? Jest ładnie? Jest. To idziemy na wino. Patrzcie jeszcze tu w ogóle, że ktoś tu się postarał, bo ta szyba, ona jest podwójna. Tu ma właśnie taki ciekawy kształt, a natomiast ta jest zwykła, pojedyncza. A ta podwójna. No, robi to jakąś tam robotę, bo w rezultacie faktycznie w środku przy dużych prędkościach jest cicho, za to się należy pochwała. Muszę wam się do czegoś przyznać. Otóż przyznaję się do tego, że Citroën DS5, ten, którym jadę w moich osobistych rankingach, to w niektórych z nich zajmuje pierwsze miejsce. A pierwsze miejsce zajmuje w moim osobistym rankingu po pierwsze na najdziwniejsze wnętrze, a po drugie na najbardziej głupiejący system kontroli trakcji, jaki kiedykolwiek w motoryzacji spotkałem.
Bo jeszcze czegoś takiego to nie spotkałem się z czymś takim. Słuchajcie, tu jest tak, że jak jedziesz w zakręcie, no chciałem sobie sprawdzić, poleciałem mocno w zakręcie, miałem jednocześnie prawą nogę na gazie, lewą na hamulcu i w momencie, gdy dotkniecie, tylko w ogóle mrygniecie, tak pyk, nawet tym takim małym paluszkiem od stopy, hamulec, gdy macie gaz naciśnięty, auto wam głupieje totalnie i odcina gaz na jakieś 10 sekund. To jest w ogóle niebezpieczne, nie? Ale no... Szok. Musiałem się z tym podzielić ze światem. Jestem zmuszony wspomnieć wam o jeszcze jednej nieprzyjemnej rzeczy, na którą muszę sobie ponarzekać. No wiadomo, skrzynia biegów jest francuska, to nawet nie będę mówił,
Nie będę mówił jak.
bo to jest 100% francuskości we francuskości, nawet 110. Ale to jak blisko są do siebie... To mnie wkurza, jak blisko są umiejscowione pedały. Bo praktycznie, zobaczcie, że pedał sprzęgła mam strasznie blisko pedału hamulca. Jestem w stanie nacisnąć oba pedały. Za blisko i dla mnie duży minus. No ale dobra, no to w sumie o co w tym samochodzie chodzi? Tak naprawdę. Ja mam troszeczkę takie wrażenie, że ten samochód w ogóle powstał w taki sposób, że spotkało się tam dwóch czy więcej grupa francuskich inżynierów. No i tam szef opowiedział, słuchajcie, musimy zrobić nowy samochód. Macie jakieś pomysły? No i jeden z nich tam mówi, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, szefie, zróbmy tak, żeby był dziwny. Żeby on był w ogóle ekstrawagancki, ale żeby był dziwny. Na co drugi mu powiedział, ty stary, a ty widziałeś, jaką my C4 mieliśmy? Albo inne poprzednie Citroeny? No po prostu nie dasz rady zrobić czegoś bardziej dziwnego. A on mu wtedy powiedział, trzymaj mi wino i patera. No i tak zrobił, nie? No to tu są takie dziwne rzeczy. No, dla mnie to ten samochód właśnie to jest numer jeden w kategorii dziwności. Tylko że czy to źle? No w sumie nie. Kto co lubi. Mnie na co dzień w tym aucie wiem, że wkurzałbym się na francuskość, tak? Że coś tu klikam, raz działa, raz nie działa, no ale to są takie pierdoły. Powiem tak, dla mnie ten samochód to nie jest dla mnie, bo ja troszeczkę nie wiem, o co chodzi w tym aucie, bo mi to brak mi tego w nim, że on nie idzie jazdą tym, jak jeździ, w tym kierunku, w jakim on wygląda i w jaki sposób jest zaprojektowane wnętrze, że troszeczkę, chociaż tak kurwa gadam, sam się ze sobą nie zgadzam, co ja teraz gadam. No, słuchajcie, ten samochód po prostu jeździ normalnie, aż nawet jeździ lepiej niż ja się spodziewałem, że on się prowadzi lepiej niż ja się spodziewałem, tylko że ja nie tego się po nim spodziewałem.
Nie umiem tego inaczej określić, no. Także jeśli wam się podoba ta dziwność, jeśli lubicie te bajerki, o, proszę bardzo. Kurczę, jeśli jesteście takimi odważnymi ludźmi, kupujcie, czemu nie? Przecież tutaj technologia, zawieszenie, silnik to jest to, co w innych modelach Citroena, nie powinno być jakoś mocno drożej, więc ja bym się nie bał. Do odważnych świat należy. Trzeba natomiast mieć świadomość, że w takim samochodzie są te francuskie nieprzyjemności, właśnie takie jak ta wkurzająca elektronika czasem, jak te trzeszczące plasticzki, jak to, że jakiś czasem zaatakuje, tak jak mnie dzisiaj w palec i się przeciąłem, bo się ułamał. No, smuteczek. Ale ogólnie naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. No, nad wyraz pozytywnie. Tyle, że to jest zaskoczenie. Ja musiałem dojrzeć do tego samochodu. Jak wsiadłem pierwszy raz do tego auta, to miałem takie naprawdę, że co jest kurwa, nie wiem, o co chodzi w ogóle, nie? Gdzie co jest. Nawet nie wiedziałem, gdzie podgłosić radio sobie. Więc tak, no okej, na kierownicy, ale poza tym szukałem tego pokrętła. Nieważne. Jest dziwnie, po prostu. To zdaniem podsumowania.